I co widzowie, co obstawiacie? Do rady czy nie do rady? Siemano, siemano, witam was w kolejnym filmie. Dziś chcę wypróbować samika w orce z tym pługiem czteroskibowym. Będą to już jego ostatnie takie prace, bo jest już zaliczkowany. Jest praktycznie sprzedany, pojedzie pod Kraków. Muszę tam jeszcze zrobić właśnie, żeby ten napęd się dało załączać. No i takie pierdółki tam jeszcze. Nie chciałem go sprzedać takiego niezrobionego, no i powiedziałem, że mogę go sprzedać za jakiś miesiąc, aż to na spokojnie wszystko zrobię. Teraz wezmę, spróbujemy go z tym pługiem jeszcze, bo to chciałem zrobić tak do własnej ciekawości, żeby wam pokazać, ile on miał mocy. Myślę, że pójdzie, no. Na razie zajademy tam John Deere'em. Wrzucimy pług do bruzdy, a tutaj muszę poszukać kulki. No i jakiś obciążnik na przodek założyć. Tam mam taki jeszcze jeden betonowy, to go wciepiemy jakoś. Nie wiem jak jeszcze, ale go jakoś wciepiemy. Dobra, zaraz się widzimy, jak to ogarnę wszystko. Dobra, jadymy Johnem zawieźć pług. Odepnę go w bruździe. Wjadymy samikiem do bruzdy. I już pojedzie samik. Obejrzymy, no jest mokro. Jest mokro, samik jest dużo lżejszy. 4 skiby. Zmniejsza mu też troszkę szerokość. 4 razy 40. Postaram się ustawić i obejrzymy, jak pójdzie. Johnny też pierwszy raz na szerokich oponach z przodu. Też to powinno iść trochę lepiej, trochę większe zaparcie powinien mieć. Obejrzymy, wszystko wyjdzie za chwilę. Wszystko się okaże. No jest fest mokro. Nie no, motę 4 razy 40 jest. Dobra. Obejrzymy, czy się uda odpiąć. Tak. Szlauchy. Tu odepniemy od traktora. Tak. Będzie miał ciężko, no ale może do rady. Obejrzymy. Nie będę nim obracał. No podepnę mu sam pług, no. Do podnoszenia, nic więcej.
Dobra. Kapselki. No te kapselki bardziej urąbane niż... Postawimy Johna na bok, bo i tak nie będę całego orał samikiem, bo tu muszę cofać. Tu jeszcze mam gnój od listopada wywieziony. Też to czeko na zaorani. Nie nagrywałem wtedy, bo szybko akcja to była przed robotą. Nie miałem kamery ze sobą. Oj, rezerwa się zaświeciła. Ale w sumie to dobrze, bo trzeba paliwo po tym całe spuścić. Będzie mało do spuszczania, może nie trzeba będzie wcale. No, przekładamy kuleczki. Tak, ten statyw na bok. Na razie. To będzie pasować, czy nie? A, patrzcie. Oby stąd. Oby stąd. Druga kulka. Tak. I co widzowie, co obstawiacie? Do rady czy nie do rady? Myślę, że tu do rady, ale tam w tej glinie może nie dać i trzeba to będzie zostawić. Obejrzymy zaraz. Kamera na statyw spróbuję dać i próbujemy orać. <clears throat> Tak.
No i widzowie, powiem wam, że jest tak jak myślałem. Idzie do rady. Nie podnosi za wysoko, bo musiałaby być wyżej zapięte do wieżyczki. Ale dobra, tak też dojademy. Teraz tego przejazdu możemy już nie zrobić, bo tam jest mokro. Ale sprawdzimy, no spróbujemy. Dobra, opuszczę powoli. Jadymy. Najwyżej minęmy trochę. No jest ustawiony tak teraz ze 38 może. Coś koło tego. Tu się robi do klina, to akurat. Tak, nagrywa się? Nagrywa. Trochę niżej może. Dobra, coś takiego. Szyba czysto. Idzie. 7 na godzina. Głębokość orki ta sama co Johnem, no nic tam nie zmieniałem. Widzieliście, że tak my go zapięli jak był. I idzie. Bez blokady nawet. Spróbujemy zapiąć blokada teraz. Ładnie. Wiedziałem, że do rady, no co wam powiem. Znam ten traktor i to jest naprawdę traktor nie do zdarcia. A wężów nie podpiąłem temu, bo nie chcę zaśmieszać olejów. Tak to dojademy. No parę razy przejada tak do filmu, no żeby wam pokazać. Więcej nic nie chcę tym orać, no to wiadomo. To nie jest pług do tego traktora. Ale podnośnik tu jest mocny. Dowo rady podnosić. Zapiąłem taki prowizoryczny obciążnik. Co mam betonowy taki do Zetora kiedyś co był.
Dobra, zaś tu by trzeba było wjechać. Jakby było Vario, to bych tym Vario to trochę wyprowadził, ale no nie mam podłączonych szlauchów, tak jak godą. No. Jak to godają? Mały, ale wariat. Taki jest też ten sami. 8 na godzina. Dobra, jeszcze ze dwa razy przejadymy i kończymy. Kończymy, bo co to doorać, a po gnoju to na pewno się będzie ślizgał, więc lepiej jechać Johnem, myślę. Teraz spróbujemy od samego przodu. Tam kaj Johnny się topił, kaj miał ciężko. Najwyżej bieg niżej i to pójdzie. On ma dobre opony z tyłu. Dobre opony i ma kurde zaparci pieronowe.
Widzicie, samik do rady. No teraz go trochę podnosi przy tym, bo mi za głęboko wlazło i no i nie idzie go wyciągnąć. Ale traktor do rady bez problemu, wszystko jest tak jak ma być. No tam na końcu się zakopałem, on na 4 koła mieli, jego nie zdusi, on ma tyle mocy, że nawet jest chyba mocniejszy od tego John Deere'a. Jak oni go wtedy podkręcili, to nie wiem ile on ma. W sensie, no nie podkręcili, dawka paliwa mu zwiększyli trochę. To jest masakra. Dobra, opuszczymy. Jeszcze podjadę, no. Żeby go, o. Żeby się go dało odpiąć. W sumie musi trochę. Dobra, tak. Podnośnik na dół. Stoi. Odpinamy go. I orom dali Johnem, no nie będziemy katować tego traktora. 4 cylindry, turbo, 90 koni. Ale woga pługa za ciężki. Nie ma co. Zapinamy do Johna, a już się z wami żegnam. To tyle w tym dzisiejszym odcinku. Trzymcie się, na razie, cześć. Jeszcze jedna rzecz chcę pokazać. Jak głęboko orza. W tym miejscu akurat jest 24, 23, 24. No, 23 centymetry. 23. Tu jest 25.
Tu jest też 23, 24. Zależy po tym od tego. Tu też tak, tu około 25. No normalnie jak jest tak, to 25 mam ustawione. Głębiej nie orza, bo nie ma sensu też. Dobra, tyle jeszcze chciałem pokazać. Kończymy. Dojeżdżam i zapinamy do Johna.